Dobrze, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo mi miło, że przyszliście. Jest już czas, żebyśmy rozmawiali. Ja nazywam się Bartek Zioło. Kiedyś zajmowałem się larpami i poproszono mnie tutaj przez organizatorów konferencji, abym przyjechał i powiedział kilka rzeczy. Tematem tej prezentacji będzie sprawczość postaci, a społeczność graczy, która się buduje wokół gry. I będziemy to robić na przykładzie gry The Witcher School, przy której pracowałem, przy której byłem jej producentem przez wiele lat, a również zaczęliśmy od designu w zespole. Gdzieś tutaj był Flapjack, ale już poszedł, on też maczał w tym palce wtedy, nie tylko on. Ja już przy Witcher Schoolu nie pracuję, ale z agencja artystyczno-eventowa 5 Żywiołów dalej ciągnie ten projekt i jeżeli jesteście zainteresowani czymś więcej, a nie tylko designem i tym, jak to powstawało, tylko jak to się dzieje dalej, to do nich powinniście kierować pytania. My będziemy mówić o sprawczości graczy i tym, w jaki sposób to wpływa później na budowanie się społeczności. Na podstawie właśnie TWS-a, czyli The Witcher School. I zanim zaczniemy, to środowisko, czyli krótki wstęp do tego, żeby, bo nie wszyscy pewnie to wiedzą, żebyśmy wiedzieli w ogóle z czym pracujemy. The Witcher School to gra na strukturze serialu. Oznacza to, że mamy tam odcinki i sezony i jest to przede wszystkim możliwość kontynuacji swojej postaci bądź wątków. W sensie na początku, gdy gracz przychodzi i rozpoczyna swoją przygodę, to potem na kolejny odcinek w tym samym sezonie może wrócić i kontynuować swoją postać, kontynuować wątki, które wcześniej rozpoczął. The Witcher School, jak sama nazwa wskazuje, ma strukturę mocno szkolną, czyli to jest autentycznie szkoła Wiedźminów, gdzie są zajęcia, gdzie są egzaminy, gdzie są nauczyciele i cała reszta. No i jeżeli chodzi o The Witcher School, ze strony organizatorów zawsze jest ograniczone wsparcie dla wydarzeń poza larpem, co przez to rozumiem to to, że jeżeli ktoś sobie tworzy coś, co nie dzieje się w samej grze, no to organizatorzy tego nie wspierają i nie ma tak jakby, nie wiem, znanych z innych projektów jakichś akcji międzyodcinkowych czy innych tego typu rzeczy, które gracze sobie robią i oczekują, że będą w jakiś sposób prowadzący i organizatorzy potem brać to pod uwagę. Dobra, ale mimo tego, że nie mamy tutaj w ogóle tego wsparcia dla wydarzeń poza larpem, przy The Witcher School pojawia się dużo rzeczy.
które w sposób może nie do końca zamierzony, ale zmanifestowały się. Mamy różnego rodzaju fizyczne manifestacje przynależności danych osób do swoich postaci, do swoich grup, bądź też do samej gry. Mamy tutaj tatuaże, rysunki, gadżety, ludzie piszą kroniki albo fanfiki opowiadające o tym, co się wydarzyło wewnątrz tego świata. Ludzie z całego świata, bo jest to, The Witcher School jest grą, która została odwiedzona przez ludzi z 6 kontynentów, spotykają się w internecie, umawiają się na swoje własne osobiste spotkania, co może świadczyć po prostu o tym, że jakoś udało się na tej grze stworzyć społeczność. I po obserwacji już istniejącego organizmu, jakim jest The Witcher School, doszedłem do wniosku, że nie planowaliśmy tego, ale udało nam się to osiągnąć trochę dzięki właśnie dawaniu sprawczości graczom i o tym będziemy mówić. Ja tymi wszystkimi rzeczami, o których było wspomniane wcześniej, zresztą będzie ilustrowana moja prezentacja, będą tutaj różnego rodzaju rysunki, które sobie ludzie tworzą i tak dalej. Ale teraz tak, jeżeli mamy mówić o sprawczości graczy na samej grze, to my do tego podeszliśmy w sposób, który trochę zabija indywidualizm, ponieważ stwierdziliśmy, że nasza gra będzie grą o grupach, gdzie podzielimy graczy na grupy i te grupy będą tak de facto jakby klasami w szkole, tak? Że każdy ma swoją klasę, w swojej klasie ma około 15 osób i to są ludzie, z którym będzie większość rzeczy robił. I teraz my nie planowaliśmy tego, ale okazało się później, że tworzenie właśnie grup zwiększa mocno tak jakby powiązanie tych graczy z samą grą i powstanie grup w takiej, a nie innej formie spowodowało, że gracze się dużo mocniej przywiązali do tego i dzięki czemu stworzyła się właśnie jakaś społeczność, a o tym rozmawiamy. Do każdej z takich grup arbitralnie przydzielaliśmy uczestników. Uczestnicy nie wiedzieli przed grą, w jakiej będą grupie, jak pierwszy raz przyjeżdżali. Nie wiedzieli, kto będzie ich opiekunem, ale o tym za chwilę. Wypełniali tylko w formularzach zgłoszeniowych, na przykład, że przyjeżdżają z kimś z rodziny, nie wiem, z żoną, z matką albo coś w tym stylu, albo przyjeżdżają ze znajomymi i chcieliby razem grać i w takim przypadku przydzielaliśmy ludzi do jednej konkretnej grupy. Każda taka grupa miała swojego opiekuna, czyli NPC-a, który wcielał się tutaj, mam na przykład Konrada Pawelca, który był tutorem dla tej tutaj grupy The Claws, czyli NPC-a, który grał doświadczonego Wiedźmina, którego zadaniem było tak jakby dbać o dbać o całą tą grupę i stosując dalej nomenklaturę szkolną, był po prostu takim ich trochę wychowawcą. I wszyscy gracze na The Witcher School są równi względem gry, to znaczy, że każdy gracz mógł grać tylko i wyłącznie jedną rolę, a tą rolą jest wiedźmiński adept. Nie można było jako gracz i dalej nie można, będzie, mam nadzieję, grać żadnej innej postaci niż tylko wiedźmińskiego adepta, czyli kogoś, kto zaczyna się uczyć. Ale jednocześnie każdy jest inny, bo każda z tych postaci miała inny powód do tego, żeby do szkoły dołączyć. Może przed czymś uciekała, może chciała coś osiągnąć, może tych powodów może być mnóstwo i te powody były wpisywane w kartę postaci wedle tego, co gracze sami chcieli, albo po prostu wymyślane przez nas zespół. Jeżeli chodzi o tworzenie grup, to gdy taka grupa już na grze się zebrała, to wtedy oni sami nadawali sobie nazwę, sami rozmawiając ze swoim tutorem, czyli opiekunem, budowali sobie jakiś charakter tej grupy, ale z uwagi na to, że gra dzieje się w odcinkach, ten charakter budował się tak jakby z czasem coraz to bardziej i coraz to bardziej i te grupy nabierały indywidualnych cech. Mówię o grupach, ponieważ w grupach ludzie na grze podejmowali aktywności i spotkałem się nawet z takim określeniem, że tak naprawdę ta gra jest grą o grupach, że z innymi postaciami w ogóle nie wchodzi się w żadne interakcje, ponieważ w ramach tej grupy gracze mieli swoje zajęcia, czyli lekcje wiedźmińskiego fachu, to mogło być szermierka, łucznictwo, eliksiry, mnóstwo innych rzeczy. Chodzili na polowania na potwory, słucham?
Ja mam takie pytanie, co jest w prawym dolnym rogu?
Przepraszam, to jest stół do gry gwint, którą jedna z naszych graczek z Włoch wykonała własnoręcznie i przywoziła ją później na samą grę. Chodzili na polowania na potwory, były także próby, czyli tak jakby wiedźmińskie egzaminy, gdzie starsi adepci, czyli ci, którzy już przeszli na przykład próbę traf i przyjeżdżali po raz kolejny, kontynuując swoją postać, uczyli tych młodszych, czyli też mieli tak jakby wpływ na szkolenie nawzajem. Byli także w ramach tych grup razem jedli posiłki przy jednych stołach, byli w tych samych pokojach na zamku. Jeszcze tutaj napisałem to złamanie zwyczaju, ponieważ na tych egzaminach często mieszaliśmy ze sobą grupy po to, żeby dać też graczom możliwość współpracy i działania z innymi postaciami spoza swojej grupy, co trochę też tak jakby dodawało znaczenia samym grupom, bo gdy nagle nasi wiedźmińscy adepci zostali pozbawieni swoich przyjaciół, z którymi normalnie wszystko robili, okazywało się, że wcale nie jest tak różowo i że to od tych pozostałych członków ich grup wiele tak naprawdę zależało. I teraz tak, Jeśli chodzi o to, jak ja, czyli jako pojedyncza postać, mam się do swojej grupy, więc w każdej grupy nie dość, że nabierały jako społeczności takie wewnątrz gry jakiegoś charakteru, no to wewnątrz każda postać także mogła indywidualnie w jakiś sposób się wyrażać. Często dochodziło do tego, że bohaterowie graczy zmieniali się z uwagi na to, do jakiej grupy należeli, ponieważ czuli, że jest jakaś możliwość tak naprawdę wpłynięcia na swoją postać. Gracze w ramach grup także awansowali, dostawali na przykład różnego rodzaju specjalne tytuły, to wszystko było całkowicie indywidualne. Struktura krystalizowała się przez czas i w końcu dochodziło do takich momentów, gdzie gracze rzeczywiście nawet wyglądali inaczej w zależności od tego, do jakiej grupy należeli. Dlaczego ja mówię tak dużo o tych grupach? Bo miało być o sprawczości i może teraz o tym powiem, ale ten wstęp o grupach się naprawdę do tego przyda. Mieliśmy coś takiego jak złotą zasadę dla wszystkich naszych NPC-ów. NPC-ów na The Witcher School zawsze jest dużo. Dla przykładu w dużej edycji The Witcher School, gdzie jest 120 graczy, było około 50 NPC-ów. No i złotą zasadę dla tych NPC-ów, jaką wprowadziliśmy na samym początku designu, jest to, że wszystko, co ci NPC robią, powinno służyć ulepszeniu tak jakby doświadczenia samych graczy. Co doprowadzało często do takich sytuacji, gdzie działania NPC-ów były nielogiczne z punktu widzenia zdroworozsądkowego bądź z punktu widzenia świata, ale zawsze były progracze, czyli na przykład jeżeli jeden NPC miał do przekazania tajną wiadomość innemu NPC-owi, no to w normalnych warunkach po prostu znalazłby tego innego NPC-a i mu przekazał tą wiadomość. W myśl naszej złotej zasady taki NPC powinien znaleźć postać gracza, który powinien wręczyć tą wiadomość, żeby ten przekazał drugiemu NPC-owi, a po drodze jeszcze, żeby zdążył w jakiś sposób może przeczytać tą wiadomość albo ogólnie popchnąć wątek do przodu. To powodowało też, że w grze, gdzie wszyscy grają wiedźmińskimi adeptami, gdzie mamy ustrukturyzowaną szkołę, gdzie wiadomo są nauczyciele, są starsi wiedźmini, gdzie są przedstawiciele prawa i tak dalej, to najważniejsze wybory były dokonywane przez samych graczy, którzy mogli w jakiś sposób pchać do przodu swoją agendę i wpływać na wydarzenia całej gry. I tutaj jest ta sprawczość. I teraz mamy Gracza, który jest jedynie trybikiem w naszej wielkiej maszynie i wszystkie te wydarzenia, które się działy wokół, były katalizatorami dla indywidualnych historii postaci, w jakiś sposób wpływały na przeżycia wewnętrzne naszych graczy czy ich postaci. No i jasno też przez to, że wszyscy gracze grali adeptami wiedźmińskimi, jasna była ścieżka rozwoju, do którego dążyć powinna każda z postaci. Muszę się trochę pospieszyć, bo mi się czas po trochę kończy. I teraz, jeżeli chodzi o to, co tak naprawdę jest ważne, żeby gra zostawiła ślad w ludziach na tyle, żeby oni chcieli tworzyć tą społeczność, żeby powstawały nieszkodliwe memy czy inne rysunki, żeby ludzie naprawdę się w to wszystko wczuwali, to to, nad czym tak naprawdę kontrolę mamy my jako gracze. I na The Witcher School jest wpływ pojedynczych graczy przez tą ich sprawczość na wydarzenia na grze, ale tak naprawdę on jest całkowicie nieistotny i pomijalny, ponieważ to mój bohater, z którym ja jako pojedynczy gracz się identyfikuję i to, że mogę na niego wpływać i jestem całkowicie w kontroli tej postaci i zmian, jakie tam zachodzą i tak dalej, to powoduje, że ja się czuję bardziej przywiązany do tej gry, no i to powoduje, że w końcu tworzy się taka, a nie inna społeczność, a o to tak naprawdę chodzi. I to jest tyle, co miałem do powiedzenia. Czy macie może jakieś pytanka do mnie? Podejrzewam, że nie, to w takim razie... O!
Ja bym miała w sumie takie pytanie.
No to pytaj.
Bo tak się zastanawiam, jak pokazywałeś ten wątek tego, że ludzie po zakończeniu Witchera, Witcher School wracają sobie do domu i robią te wszystkie fanfiki, robią rysunki i tak dalej. Na ile to jest jednak zasługa tego, że to jest uniwersum stworzone przez Sapkowskiego i po prostu ludzie piszą sobie fanfiki, bo wiesz, wymyślają swoją własną postać, a na ile to jest faktycznie kontynuowanie przygód, które oni przeżyli fizycznie tam w Zamku w Mosznie bodajże, tak? To się dzieje.
Między innymi. No oczywiście ci ludzie, którzy przyjeżdżają na The Witcher School, przyjeżdżali, to w większości byli fani Wiedźmina. Wiadomo, no marka jednak się sprzedaje i tak dalej. Aczkolwiek no, nie tworzyli fanfików, ani nie tworzyli własnych dzieł sztuki, zanim nie przyjechali na larpa, mimo że dalej byli zainteresowani tym uniwersum i tak naprawdę to doświadczenie, może nie powiem, że tyle, że obudziło w nich jakby chęć tworzenia, ale było jakimś tam przyczynkiem do tego, że te rzeczy później po prostu powstawały. Czy jeszcze macie jakieś pytanka?
To ja może jeszcze drugie.
O, dobrze.
O co chodzi z memem z jeżem?
To jest długa historia.
Mamy czas, więc...
To jest Marcin. Marcin jest mistrzem wiedźmińskim na Wiedźminach i no, jak to powiedzieć, miał pewną przygodę z Jeżem kiedyś in-game'owo i ta historia jest opowiadana przez graczy pomiędzy tak jakby sezonami, czyli nawet ci, którzy nie byli przy tym osobiście, słyszeli już legendę o Jeżu i legenda o Jeżu się przewija tak bardzo, że w świadomości tej grupy, tych graczy, no pojawiają się nawet takie memy, które w jakiś sposób do tego się odwołują. I tyle. Więcej nie mogę powiedzieć. Nie mogę więcej powiedzieć, niestety.
Piosenka.
Nie mogę. Jest nawet piosenka powstała o tym Jeżu. Tak.
To jest teasowanie, wrzucanie memów, a potem nie tłumaczenie.
No niestety. Przykro mi.
Ja tam byłam.
Czy macie jeszcze jakieś pytania może?
Nie mam pieniędzy.
Zgłoś się na NPC.
Czy macie jeszcze może jakieś do mnie pytania? Nie? To ja dziękuję wam bardzo w takim razie za poświęcony czas i do zobaczenia.